Grooming, czyli uwodzenie w sieci, to proces, w którym osoba dorosła za pośrednictwem internetu nawiązuje relacje z dzieckiem w celu jego wykorzystania seksualnego. Może ono przybrać formę prezentowania materiałów pornograficznych albo nakłaniania dziecka do tworzenia materiałów, nagrań albo filmów i zdjęć o charakterze seksualnym lub też manipulowania dzieckiem w celu spotkania offline i wykorzystania seksualnego dziecka offline. Aby osiągnąć swój cel, sprawca może albo budować pozornie bliską emocjonalnie relację z dzieckiem, starając się odpowiedzieć na jego potrzeby emocjonalne, albo też już od samego początku komunikować seksualne zainteresowanie dzieckiem. Musimy pamiętać, że dzieci, które doświadczają wykorzystania seksualnego w sieci, to dzieci samotne, dzieci, które mają różne niezaspokojone potrzeby emocjonalne i szukają w internecie bliskości czy uwagi ze strony różnych osób. Są to też dzieci, które w internecie spędzają dużo czasu bez nadzoru czy superwizji rodziców. Mogłoby się wydawać, że to zagrożenie dotyczy dzieci starszych, osób nastoletnich. Tymczasem badania pokazują, że w wieku 7-9 lat, czyli w wieku wczesnoszkolnym, już 50% dzieci korzysta z komunikatorów i mediów społecznościowych, a to w tych przestrzeniach oraz w grach najczęściej dochodzi do tego typu niebezpiecznych sytuacji. Opowiem Państwu teraz, w jaki sposób chronić dzieci przed wykorzystywaniem seksualnym w sieci, czyli o modelu dwóch ścieżek. Pierwsza ścieżka to tworzenie bezpiecznych środowisk, w których prawdopodobieństwo wykorzystania seksualnego jest jak najmniejsze. Polega to m.in. na tym, że jest świadomy nadzór ze strony rodzica, monitorowanie oraz zaangażowanie w cyfrowe życie dziecka. I na przykład w ramach tej ścieżki rekomendujemy, aby dzieci nie korzystały ze smartfonów do ukończenia 12 roku życia. Rekomendujemy również, żeby nie korzystały z komunikatorów i mediów społecznościowych do ukończenia 15 roku życia. Pomimo tego, że część z tych aplikacji pozwala na korzystanie z nich już od 13, a niektóre od 16 roku życia, to wiemy, że właśnie w ramach tych przestrzeni w internecie często dzieją się niebezpieczne sytuacje. Dzieci dołączane są do grup, w których są obce, dorosłe osoby, czy też właśnie w ramach tych grup wysyłane są im linki do zewnętrznych materiałów o charakterze pornograficznym. Ważnym elementem tej ścieżki jest również rozmowa o tym, co dziecko robi w internecie. Młodsze dzieci, dzieci w wieku wczesnoszkolnym, Potrzebują towarzystwa osób dorosłych w swojej przygodzie online. Potrzebują, aby dorosły rodzic czy opiekun tłumaczył im to, z czym mają kontakt, komentował, ale też dbał o to, żeby miały kontakt tylko z bezpiecznymi treściami. Jeżeli jednak decydujemy się na udostępnienie dzieciom komunikatorów wcześniej, to dobrze, żebyśmy się umówili na pewne zasady. Na przykład takie, że rodzic ma wgląd w to, z kim dziecko rozmawia w ramach tych komunikatorów. Nie chodzi tu oczywiście o czytanie wiadomości od kolegów czy koleżanek, ale też taki nadzór nad tym, czy ktoś obcy nie kontaktuje się z naszym dzieckiem, czy też czy dziecko nie dołączyło do jakiejś grupy, w której są niebezpieczne treści. Drugą ważną ścieżką jest budowanie bliskiej relacji z dzieckiem. Wiemy z badań, że bliska, bezpieczna więź z rodzicem jest podstawowym czynnikiem chroniącym dziecko przed wieloma zagrożeniami, również przed wykorzystywaniem seksualnym. Dlatego jeżeli dziecko ma poczucie, że może się do nas zwrócić właściwie z każdą sytuacją i spotka się ze zrozumieniem i wsparciem ze strony rodzica, to będzie również rozmawiało o niepokojących sytuacjach w internecie. Także rozmowa z dzieckiem o tym, co je tam spotyka, oraz budowanie takiego bliskiego kontaktu dotyczącego zarówno jego doświadczeń online, jak i offline jest niezwykle ważne w ochronie dzieci przed krzywdzeniem w sieci.